Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z przygód Eivara na Gothic dwa Historia Kolonii. Witam w kolejnym odcinku. No to lecimy dalej. No, poprzedni odcinek był dosyć dawno, więc mogę mieć trochę pozapominanie większość, co się działo przez ten czas. Nie ukrywam, że jestem trochę w plecy z materiałami ze względu na pracę i, i poświęcony czas. No po prostu dużo miałem na głowie, też dochodziłem do siebie, jak można zauważyć. Już jestem zdrowy raczej, więc wszystko powinno być, być ok. No i lecimy. Jak można zauważyć, no na początku musiałem się trochę poprzechadzać, popoznawać z, z większością osób na farmie. Próbowałem jakieś załapać kontakty czy coś, no poznać po prostu wszystkich i, i, i to nadal jakby są takie początki tego startu serwera, więc no wszystko ze spokojem z czasem. No i jakby pierwszym takim wydarzeniem po, po przybyciu też i poznaniu starych, dawnych kompanów, odnalezieniu się, no to yy, zaczepia nas Cienki, dawny kapral z H K trzy, dawny mój kapral, że tak określę. No i zasugerował, że mamy iść się zapoznać z Tomim. No ale że nie wiedziałem, gdzie on jest, nie wiem, nie widziałem tego gościa jeszcze, nie wiem, jak on wygląda. Yy, jedyne, co mi się tak jakby zobaczyłem, no to był chyba jakiś gościu tam przy, przy zawalonej przełęczy z kimś rozmawiał, no ale do końca nie wiedziałem, kto to jest, no bo to są początki na farmie, więc, więc cienko. No ale później z tego co wiem, to yy, kojarzę, to Cienki się chyba dowiedział, bądź, bądź też domyślał się, gdzie był, bo tam jakoś miał chyba misję czy coś takiego, nie wiem do końca. Ale pobiegliśmy z Cienkim i z Axisem yy, gdzieś tam za las chyba i, i później spotkaliśmy Tomiego, mi się wydaje, ale nie wiem. Tutaj też wspominałem, że tutaj zobaczyłem jakiegoś gościa bardziej dopakowanego, który miał po prostu lepszy ekwipunek i wyposażenie. No, ale to nie był on, także no. Później spotyka nas Tyrion, w sumie gdzieś nas znajduje w całym tym tłumie i każe nam się udać za nim, bo mamy iść do Tomiego. No, gdzieś tam go widocznie zauważyli, albo może wcześniej z nim rozmawiali. Więc udajemy się za las przy tam takim przejściu, gdzie ostatnio budowaliśmy jakby taką ala palisadę, coś w tym stylu. No i tutaj mamy yy, jakby taką małą naradę, kogo my mamy jakby, yy, czym się mamy zajmować, bo no, upadła jakby kolonia, kiedyś byliśmy w Szmaragdowej Kompanii, a teraz jakby jesteśmy od zera, także kogo my mamy odgrywać, czy najemników jakieś, czy, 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 czy po prostu pracować yy, dla farmy jako tam ochroniarze, czy coś w tym stylu, no, no nie wiem.
No i następnie udaliśmy się z Tomim na farmę do jego domu, jakby się zapoznać mniej więcej. Cienki nas tam chyba już przedstawiał po części, ale każdy miał jakby tam na celu przedstawienie się, co umie, czy w czym jest po prostu e, dobrym, czy, czy to właśnie jakiś wojownik, czy coś. No, no każdy miał jakieś tam swoje, swoje umiejętności. No i poznaliśmy też Afsindira, to jest jakby tam prawa ręka, mi się wydaje, e, Tomiego. No i ustalamy wstępnie, że Cienki zostanie naszym dowódcą. Tomi mu powierzył opiekę nad nami. E, Cienki jako dowódca będzie się pewnie starał dbać o nas. E, Później też e, Cienki wspomniał, że może Axisa i Tyriona dodadzą do frakcji jakby cieni, do jakby frakcji farmy, co już tam mniej więcej działała sobie. Nie wiem, co oni mieli do końca za zadania, no ale może w późniejszym czasie się dowiem i, i, i tyle. No też powstała, też była jakby frakcja siepaczy, to byli bardziej tacy, tacy wojownicy, co wchodzili na polowania i, i bardziej szli na pierwszy ogień, że tak to określę. Ale no, my oczywiście jako nasz Eivar łucarz to będziemy się starali, żeby dostać bądź zdobądź jak, zdobyć jakieś łuki i po prostu być myśliwym też, y, angażować się w polowania, czy też jakieś właśnie akcje, no ale z łukiem, nie z mieczem. No każdy też na swój sposób próbował się przedstawić z miarę dobrej strony. No jak wiadomo, to były początki, tam raptem parę dni po starcie serwera, więc z ekwipunkiem było ciężko i, i, i w ogóle, żeby coś jak, jakkolwiek zdobyć. Także no a też po prostu w międzyczasie zapytam, czy taka forma się podoba odcinków, bo z góry dziękuję za poprzednią aktywność przy wcześniejszym filmie, tym pierwszym z historii kolonii. Bardzo duża aktywność po długim czasie nieaktywności na kanale. No dosyć sporą, bo też nie miałem co nagrywać i w ogóle. Ale teraz stwierdziłem, że, że jakoś tą historię kolonii na, na R P K zacznę sobie odgrywać i starał się, będę nagrywać w miarę regula- regularnie, ale co już widzę, że nie wychodzi mi to zbytnio, bo, bo praca i obowiązki zmusiły do tego, że trochę jestem w plecy z materiałem, a trochę do przodu z grą. No jak można tam zauważyć, to dostaliśmy frakcję od Tomiego, tam po kończącej się rozmowie. Później Cienki po prostu wziął nas jakby na bok, żeby podzielić tam ekwipunek, który wstępnie dostał. Ja chyba z tego co pamiętam, to nie chciałem na początku jakichś super tam mieczy czy, czy, czy czegoś, bo wiedziałem, że są lepsi ode mnie, tam Renox, czy, czy Axis, czy Tyrion. Po prostu jak będzie miał jakiś łuk, czy, czy <laughs> czy cokolwiek takiego na dystans, to bardzo chętnie bym wtedy przyjął. No bo wiem, że Axis, czy Tyrion, czy Renox, czy ktoś jeszcze z jakiejś tam kompanii, czy Viper zrobią lepszy pożytek z tego niż ja. No jakby po małym zebraniu z Cienkim i z resztą kompanami. E, teraz będzie taki dos- dosyć ciekawy, chociaż nie wiem, na tamten czas to pewnie jeszcze było e, z przymrużeniem oka, bo zaczepił mnie Antrax, chyba z tego co pamiętam, i poszliśmy, znaczy chciał chyba się jakoś uleczyć czy coś takiego. E, I no, na początku serwera było dosyć ciężko, jakieś tam rośliny były, było mało spawnów tego. E, I, i Antrax chyba coś potrzebował, nie pamiętam, ale bardzo się chciał dowiedzieć, e, skąd, skąd je w ogóle biorę, gdzie znajduję. No i ja mu powiedziałem, że mogę mu je pokazać. Znaczy mogę mu pokazać, gdzie znajduję. No i poszliśmy, jak zauważycie, na teren niebezpieczny dosyć. Ci, to, co grają, to, to, to wiedzą, bo tam jest teren na F C, F C K kill, czyli no po prostu twoja postać ginie. No i po spacer, po, w sumie szwendaliśmy się trochę po tych niebezpiecznych terenach, po lasach. No ale Antrax w trosce o twoje bezpieczeństwo chciał już iść, ja to oczywiście Eivar, nieustraszony łowca, <laughs> który próbuje, oczywiście wszędzie musi biegać po lasach i, i jakichś niebezpiecznych y, terenach, musi, nie wiem, wytropić jakąś zwierzynę czy coś takiego, no po prostu nie zna aż tak dużego strachu co inni, mi się wydaje, aczkolwiek jest rozważny. No i później, gdy wróciliśmy, udało się zaliczyć jakby pierwsze polowanie, gdzie po prostu no, poszliśmy pozabijać parę ścierwojadów. Jak widzicie, to parę już osób z kompanii, między innymi Wires, nie, Viper, sorry. Viper dostał pancerz i, i dosyć dobry mieczyk, czy chyba buławę na początek do, do machania. Poznajemy też Dauda, jakby przywódcę siepaczy, z tego co pamiętam. No i idziemy po prostu zapolować na zwierzynę, po, poskurować ją później, żeby porobić jakieś właśnie może pancerze, nie wiem do końca co, co jaki był plan, ale, ale polowanie to, to polowanie. No i jak też można zauważyć, ja swoją ilością H P na tamten moment nie grzeszyłem, więc zbytnio nie chciałem się pakować na pierwszy ogień, tylko po prostu zostałem zwerbowany do noszenia trucheł i, i, i ewentualnie później ich oskurowania. No ale to, to, to no, początki, cały czas będę to pewnie powtarzał, ale to były jeszcze niestety wtedy początki.
Czy na polowanie na tamten moment chyba wydaje mi się, że było yy, łatwe w porównaniu co teraz, jakby z biegiem czasu mówię naprzód, yy, co teraz są za moby i co się dzieje, to jest dosyć ciężej, ale to postaram się nadrobić w miarę e, szybko. Może uda mi się jeszcze w tym tygodniu zmontować kolejny film, aby byście byli w miarę na bieżąco, żeby kto chciał i się w miarę interesuje, mógł obejrzeć. No i po tym polowaniu oczywiście co, no nie wiedziałem, co zrobić z truchłem, no nie, mo- nie mogłem chyba jeszcze skurować, albo nie wiedziałem, czy je gdzieś e, magazynujemy, czy, czy przechowywujemy na jakiś tam określony czas. No i szukałem po prostu wszędzie, czy to w karczmie, czy gdzieś, ale później jakiś e, szkodnik albo cień, już nie wiem, no ale w każdym bądź razie e, gościu w pancerzu szkodnika powiedział nam, że do dużego domu, do skrzyni mamy je zanieść i, i tam pewnie będą później czekały na dalszy swój los, więc no. No i jak już większość ludzi wróciła z polowania, to no, poznaliśmy jeszcze paru, y, parę osób. Oczywiście było to takie, takie chaotyczne, że tak określę, z polowania, bo czasami jak ktoś wracał, to nie wiedział, gdzie iść do końca, kogo szukać i, i też się parę osób pewnie pogubiło. Ale na szczęście wszyscy chyba wrócili cali i zdrowi. No i później chwilę po tym pierwszym polowaniu narodził się pomysł na kolejne polowanie, bo po prostu masa zwierzyny włazi wokół farmy i droga do miasta też nie jest zbytnio bezpieczna. Więc chyba wszyscy wyruszyliśmy na polowanie kolejne. Teraz z Siriusem, nie wiem, czy był na poprzednim, nie zwróciłem uwagi. No i te polowanie to już było takie bardziej zorganizowane, chyba mi się wydaje, bo parę osób było odpowiedzialnych tam, znaczy dopytywało, ile mamy myśliwych, ile tam, dyspo-, jaką dysponujemy bronią, coś, coś w tym stylu mi się kojarzy. Też zerkam sobie pomocniczo na, na czat, co my tam pisaliśmy mniej więcej, bo szczerze no powiem, że dużo pozapominałem. Musiałbym faktycznie może jakiś sobie notatnik albo, albo zapisywać gdzieś na boku, co się dzieje, no bo, bo ciężko, że tak powiem, no mi ogarnąć to. No ale to nic, no kątem oka widzę, że tutaj jakby udaliśmy się znów na te, na te polowanie drugie, bo bardziej już ogarniętą jakby e, grupą, więcej osób było, więcej jakby takich wojowników. No i udaliśmy się dosyć da-, dalej, bo to było prawie, że pod miasto. No ale ja oczywiście, jak to zazwyczaj, zostałem zwerbowany do targania i później, gdy wracałem, spotkałem, że właśnie stoi Viper i, i Cienki i paru yy, Parę szkodników, tak będę ich w sumie nazywał, zbroja szkodnika, to trochę mi się może mylić. No i zapytałem, czy coś zostało i, i stwierdzili, że jeszcze chyba coś mają do wyczyszczenia w okolicy i że akurat przechadzał się Tomi, to, to stwierdził, że, że pomoże. No co w sumie bardzo, bardzo dobre jak z jego strony, że, że jakoś za, jako zarządza tą całą farmą, to, to chciałby też e, się przyczynić do tego. No i pomógł nam powybijać właśnie parę bestii. Ja tu oczywiście jakieś tam dzikie wygibasy robię, albo sprawdzam sobie emotki. Też udaję takie wypatrywanie, czy w okolicy jest w miarę w porządku, czy bezpiecznie, że, że nikt się nie zbliża. Co to też jakiś ma ten swój urok. Fajnie jakby była taka opcja zbindowania sobie po prostu paru emotek pod jakiś klawisz, czy, czy, czy coś w tym stylu, to by było takie, takie już dosyć fajne. A też ostatnio miałem rozkminę, co by było właśnie w takim gotikowym R P ku, jakby dodali voice chata, to to już byłaby konkretna fajna opcja. Albo i nie fajna, ma to swój urok pisanie takie, odgrywania takiego R P pisanego, ale tego, że tak powiem wam, nigdy nie lubiłem, bo grając na przykład, kto może te kojarzyć gier, gierkę Conan Exiles, to nie lubiłem tam zbytnio pisania R P i w ogóle takie, takie dzikie mi się to wydawało, ale do Gothica jakoś się próbuję przełamać tak dosyć fajnie, staram się to odgrywać. Czasami oczywiście, no jak jakiś jest wyjątek, że ktoś tam potrzebuje coś na, na przez Discorda, jak rozmawiam czasami czy coś, to potrzebuję paru ziołek czy coś, żeby się uleczyć, no to nie, nie ma takiego szybkiego odgrywana, odgrywania R P czy coś takiego, ale, ale myślę, że to się da wybaczyć. No i tu kolejna jakby akcja, co mnie spotkała, to yy, spotkałem w lesie Vipera i Cienkiego. Yy, coś tam jakby wspominaliśmy, czy, czy, czy każdy miał jakieś swoje przemyślenia na temat farmy i, i, i co dalej może. A no i też wspomniałem o jakby czyhającym niebezpieczeństwie w okolicy, gdy patrolowałem sobie gdzieś tam, e, czy chodziłem po lasach e, tereny przy farmie, no to zauważyłem cieniostwora, no to też jakby poinformowałem o tym Cienkiego, żeby uważał na, na okolice, bo jest niebezpiecznie, znaczy niebezpiecznie się robi dosyć, bo no zwie, zwie, ze zwierzętami, a zwłaszcza, zwłaszcza z cieniostworem, kurczę, mi się już język plącze od takiego gadania. Co prawda też to ucinam i, i wycinam takie jakieś zbędne e, dźwięki, ale, ale no, lecimy dalej.
No co, no tutaj Eivara próbuje trochę zabłysnąć, jak widzicie na, czat, na czat, że jest jakoś niezmordowany, no bo nie boi się po prostu przebywania w lesie, czy, czy zwierząt, które widzi na, na, na jakąś odległość. No oczywiście jeśli ktoś się tam zakradnie do niego czy coś, no to, to już jest y, gorzej, ale jest rozważny. Kolejnym dniem jakby poznajemy naszego nadwornego alchemika Feina. Y, Fein od razu poprosił nas o pozbieranie jakichś ziół, jeśli będziemy dysponowali, czy, czy gdzieś znajdziemy po prostu. Y, Też w międzyczasie spotkaliśmy Vipera z jakimś nieznajomym. No nie wiem, pewnie sobie tam rozmawiali, czy, czy, czy coś planowali, nie wiem. W każdym bądź razie. A nie, dobra. Za... Powiedzieli mi, że niedaleko czyha niedźwiedź chyba, lub cieniostwór, już nawet nie pamiętam. Ale spoglądam na, na, na czat i, i jednak to był chyba niedźwiedź. Nie widziałem go do końca, może nie wiem, tekstury mi się nie chciały załadować. I, i co, no niedźwiedź dosyć też jest niebezpieczny w, w Gothicu. Jakby kolejną sytuacją, którą widzimy, spotkajemy naszego dawnego kaprala Wiresa. Jest to też dosyć kluczowa postać. Wires, bardzo cię pozdrawiam z tego miejsca. No i co, no zapoznajemy się mniej więcej, próbujemy tam sobie przypomnieć, co, co jakby się działo po, po tym upadku bariery. Wires chyba wtedy, z tego co pamiętam, to dopiero zaczynał grę. Nie wiem, nie pamiętam. Później też spotkałem, spotkaliśmy Noela, dawnego jakby naszego maga chyba na Szmaragdowej Kompanii, był tam chyba na posterunku, mi się wydaje, parę razy go spotkałem, nie pamiętam. No ale też dosyć charakterystyczna postać mi się wydaje, jak na tamtą edycję. Teraz nie wiem, co się z nim dzieje w aktualnym czasie O C, że tak powiem, a I C to no, był jeszcze jakiś czas chyba na farmie, a co się z nim stało później, to się dowiecie. No co, przekazałem mu parę ziółek chyba, bo z tego co wiem, to też chyba współpracował z Feinem, czy, czy Fein był jakby tam jego uczniem, pomocnikiem, coś, coś w tym stylu się pamiętam działo wtedy. No i później chyba z Wiresem i z Viperem e, chcieliśmy pokazać Wiresowi okolice jakby chyba, albo obległe tereny przez, e, przez zwierzynę, na co ma po prostu uważać i, i jak wygląda droga do, do miasta.
Mm, albo wtedy był chyba ten moment, co musieliśmy odszukać jakieś e, jaskinie czy, czy groty, które e, znajdowały się, w których znajdowały się jakieś złoża, ale nie pamiętam czy żelaza. I też e, mieliśmy odnaleźć jaskinię, gdzie po prostu przebywają kretoszczury, z tego co pamiętam. No ale jak biegliśmy, że tak powiem, w te groty, co są w Gothicu dwa podstawce przy mieście, no to, to napotkaliśmy wilki i, i zrezygnowaliśmy. Później wtedy udaliśmy się do farmy i na farmie odbyło się jakby zebranie. A Sindir tam chyba miał coś do przekazania, czy coś takiego. Z tego, co się dowiedzieliśmy, to Bianco i Marquis zostali ścięci z rozkazu gubernatora za, ba- za bandyctwo. Nie znałem ich osobiście. Co prawda później się próbowałem dowiedzieć, co jakby ma na to czynnik, że zostali ścięci, ale nie dowiedziałem się tego w postaci, więc nie, nie umiem wam odpowiedzieć na wszelkie wątpliwości, może w późniejszym czasie lub w komentarzu ktoś wam dam znać. Ale yy, następnie po prostu Afsindir zarządził, że każdy, kto się zajmuje jakimś tam zadaniem, czy rzemieślnicy, w sensie myśliwi, czy płatnerze, kucharze, rzeźnicy, to mają się po prostu zgłosić jakby po, po, po rację żywnościową, no żeby odnowić głód i przez głód po prostu wtedy się regeneruje stamina, co, co później można oprawiać zwierzynę i, i, i tym podobne, więc tyle mniej więcej się działo jakby w drugim odcinku. W następnym odcinku mi się wydaje, że będzie się działo dosyć więcej, e, więc zapraszam Was e, do następnego materiału, który pojawi się niedługo. E, no, mam trochę nagrane. Niestety, no, muszę dogonić jakby czas y, montażu i w ogóle, bo to jest jakby parę dni ledwo co po starcie serwera, a już jest raptem chyba dwa tygodnie albo trzy tygodnie po starcie, więc muszę trochę nadgonić, ale z góry dzięki wszystkim za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do następnego, czyli możecie zostawić subskrypcję, jeśli wam się taki format podoba. No to oczywiście lajka i, i, i trzymajcie się do następnego i cześć.